Cześć! Pokażę Wam dzisiaj, w jaki sposób można samemu przygotować przewód, który wykorzystamy do podłączenia takiego oto czujnika indukcyjnego. Czasami potrafi być to trochę skomplikowane, ale jest to oczywiście do ogarnięcia. Ja mam tutaj czujnik indukcyjny przeznaczony na prąd stały siedem do trzydziestu pięciu woltów D C. Producent dołączył tutaj taką ulotkę, gdzie możemy zobaczyć, za co odpowiadają te poszczególne piny. I tak, jedynka to jest plus, czwórka to jest wyjście i trójka to będzie minus. Czasem podają producenci, gdzie konkretnie znajduje się, y, jaki pin. I tutaj na przykład mam inny czujnik, który w zasadzie ma taką samą funkcję jak ten wcześniejszy, ale tutaj fajnie producent podał, gdzie znajdują się te poszczególne piny. Tutaj nie ma tego w ogóle zaznaczonego na wierzchu, ale oczywiście znajduje się gdzie indziej. Jest to wewnątrz tego soketu. Myślę, że widać jedynkę, dwójkę, trójkę i czwórkę. I teraz tak, gdy już wiemy, gdzie są poszczególne piny, możemy dobrać sobie jakąś wtyczkę. Tu na, na przykład mam od Phoenix Contact, ale możemy zastosować również innego producenta, tak jak na przykład tutaj od Siemensa. Gdy otworzymy taką wtyczkę, to widzimy, że tutaj mamy zaciski śrubowe i tak samo są zaznaczone numerki. Tu jest jedynka, potem tutaj jest czwórka, trójka i tak dalej. W tym przypadku jest nieco łatwiej. Tutaj producent oprócz tego, że podał numery, to jeszcze zaznaczył nam kolory, gdzie poszczególne przewody będą podpięte. Tutaj w tym przewodzie mam akurat trzy żyły i każdy kolor odpowiada tam za coś. I patrzymy sobie tutaj na ten, na tą instrukcję. I tak, pin pierwszy to będzie brązowy, czwórka to jest szwarc, czyli wyjście to będzie czarny i trójka to będzie niebieski. Ja mam tutaj czujnik normalnie otwarty. W czujnikach normalnie zamkniętych wykorzystuje się jeszcze pin drugi i jest to kolor wtedy biały.
Przygotowany przewód, czyli już odizolowany, możemy nasunąć, wsunąć konkretnie do naszej wtyczki, tak tutaj, i następnie podpiąć konkretne żyły do konkretnego gniazda. I tak, w tym przypadku nie potrzebuję tutaj w ogóle tulejek zaciskowych. Te przewody wystarczy tylko wetknąć w odpowiedni otwór. Należy nacisnąć tylko dźwigienkę i wcisnąć przewód. Sprawdzam, siedzi mi dobrze. Następnie niebieski i ostatni to będzie brązowy. Po sprawdzeniu, że przewody siedzą dobrze w swoich gniazdach, sprawdzam jeszcze raz kolory. Oczywiście można tutaj też sprawdzić te numerki. Um, czyli tak, tutaj jest trójka, niebieski, trójka niebieski, czwórka był czarny, czyli czarny jest tutaj i to jest czwórka i brązowy w tym przypadku to jest jedynka. Dokręcamy, następnie zaciskamy końcówkę i w tym momencie ten przewód jest już zarobiony. Możemy wpiąć nasz czujnik i przetestujemy go, jak działa. Tutaj w tej tyczce jest to nieco troszeczkę bardziej skomplikowane, ponieważ potrzebujemy tutaj tulejki zaciskowe. Ale działa to na takiej samej zasadzie jak ta.
Aby przetestować ten mój przewód, który sobie przy-, przygotowałem dla tego czujnika, podepnę go pod przekaźnik, który następnie uruchomi mi źródło światła. I tak jak tam czytaliśmy na początku, przewód brązowy to jest plus dwadzieścia cztery wolty, przewód niebieski to jest minus, czyli tutaj minus. Przewód czarny to jest wyjście z czujnika. Jego podam na przekaźnik i do przekaźnika potrzebuję jeszcze minus. Dobrze, mogę załączyć już mój obwód. Zasilacz dwadzieścia cztery wolty już działa. I teraz w momencie, gdy zbliżę do mojego czujnika jakiś metalowy element, spowoduje, że zadziała przekaźnik i uruchomi mi źródło światła. Jak widać, działa. I tak jak Wam mówiłem, nie jest to trudne, jest to do ogarnięcia. Trzeba tylko czytać schematy, które są dołożone do czujników oraz układ wtyczek. Tak jak wspominałem, często są jeszcze spotykane mm, przewody na przykład czterożyłowe, tak jak mam tutaj. I tutaj też jest y, przewód niebieski, czarny i brązowy, tak jak w tym wcześniejszym przykładzie, który prezentowałem. A dodatkowo jest jeszcze przewód biały. Może być jeszcze tak, że będzie na przykład przewód pięciożyłowy. I wtedy wystarczy, że zakupimy odpowiednią wtyczkę, zobaczymy sobie tylko, gdzie są odpowiednio te numery i podłączymy. Na zakończenie pokażę Wam jeszcze układ tych pinów dla wtyczki i dla czujnika. Dzięki za uwagę, cześć.